Nie, widziałem ją kilka razy w akcji, że potrafi też zarządzać ludźmi, potrafi powiedzieć: ty jedź tu, ty jedź tam, ty zrób to, ty tamto. No.
A wiecie, dlaczego ja umiem w PD? Bo on mnie uczył. Ja nie grałam nigdzie indziej, na żadnym innym serwerze nie grałam w PD, tylko grałam tutaj. Tutaj był mój pierwszy raz w PD i on mnie wszystkiego nauczył. I ja wiem, jak robić, żeby było dobrze. Ja nie lubię takiej nieorganizacji i tego, że kurwa akcja, która powinna trwać 30 minut max, ona trwa 2 godziny, bo ten se stwierdzi, że on se na akcji będzie dispatch uzupełniał, ten se stwierdzi, że se będzie czekał na EMS, skoro jest jedna jednostka, to dlaczego nie transportować ich na szpital, skoro mamy helikopter od tego, żeby ich szybko przetransportować. To są takie rzeczy, które jakby, no później ciężko się gra, nie? <clears throat>
O! W porządku, konwent.